Sędzia podnosi rękę <laughs> przegranego. No to kurwa, no dobrze, to ręce opadają. I zobacz, co tam się będzie działo. Wreszcie zakończy karierę, jak nie tak, to tak. Jak nie obity, to zakończy karierę finansowo, bo go rozpierdolą. No i tyle. Ja ci mówię, że tam coś poszło, mówię ci.
Czyli lewizna jakaś?
Na milion procent. I nawet się spotkać ze mną nie chce, bo jak wie, że ja jadę, jestem do Warszawy, to jego już nie ma wtedy. No chłopie, no to o czym rozmawiamy?
Best Fuel, Twój klucz do szybszej regeneracji. Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony, dawno niewidziany obok mnie Mirosław Dąbrowski, Misiek z Nadarzyna. Cześć Mirku.
Cześć, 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 witam.
No ładnych parę miesięcy nie widzieliśmy się u mnie na kanale. Powiedz, jak zdrowie w tym nowym 2024 roku?
A zdrowie dziękuję, no nie widzieliśmy się, bo teraz gdzieś ciężko pracujesz, widzę obok Tarnowa niż nie w Tarnowie, także nie masz kiedy przyjechać, no to.
Dobrze widzisz, znalazłem chwilę, jestem, bo tematów nie brakuje. Powiem ci, ostatnio pierwsza gala w tym nowym roku, Freak Fightowa, Prime 7. Oglądałeś? Podobało się? Jakieś zaskoczenia?
Znaczy, <laughs> ja wiem, zaskoczenia, no. Tam sędziował tutaj znanych, że tak powiem mi osobiście <laughs> sędzia, który jest, że tak powiem, no lekko go nazwę hochsztaplerem i tam ma ze sobą...
A no tak, no bo przecież sędzia Michalak sędziował twój pojedynek z Marcinem Najmanem.
Znaczy, on z Marcinem Najmanem przeciwko mnie. O to ci chodzi.
Czyli 2 na 1 było.
2 na 1, tak, tak. Jak nie zobaczymy, że nie dał rady sam Marcin, no to mu pomógł sędzia, który już kiedyś mówiłem, dlatego przerwał walkę, bo się bało moje zdrowie. No kurwa, niech on się martwi o swoje, bo wreszcie ktoś mu dojebie w oktagonie, taki będzie miał finał, no i tyle, no.
No to powiem szczerze, że...
Jak będzie chciał, to niech wyjdą jeszcze raz we dwóch z tym Najmanem i teraz to i jemu dojebie i Najmanowi. O taki będzie finał. Tylko że Najman już obsra zbroję, już się boi, lata gdzieś woli, żeby go jakieś dzieciaki napierdalały, bo ze mną już ma już niestety. Mówię oficjalnie, od sierpnia już miała być we wrześniu gala, w zastępstwie chciał mi dać Darek tego Szymona, a ten już poleciał niby do Ameryki, później inne gale, później to i już nie ma rewanżu. No to teraz już nawet nie chcę go bić, bo teraz już się śmieję z tego wszystkiego, ale jak jest kozak ten sędzia, to niech teraz jeszcze raz sędziuje, to udowodni może i ten będzie obity i on, bo ja tam mi to koło chuja lata, że on jest sędzią, nie sędzią, ja jestem nie żadnym tam fighterem jakimś kurwa do walki, jestem normalny chłopak, także mogę obu oprawić i tyle.
No Marcin, powiem szczerze, ponad rok temu walczyliście, to od Miśka z Nadarzyna do Adriana Ciosa, z którym przegrywa dwie walki, to też trochę kabaretu było w tym.
No nie no, on idzie już, no, obrał sobie taki styl, ktoś za to płaci, wiesz, no śmieszne to jest dla mnie, no i tyle, co mogę powiedzieć. No, dlatego mówię, że mnie nie widać, no ale no co, że ja się nie będę pchał, kurwa, na afisz, kurwa, Bo żeby na siłę z nim walczyć. Boi się, to niech powie, że się boi, niech powie, jak to wyglądało w ogóle, jak kurwa przysypiał, kurwa wypluł szczękę, kurwa. Przecież to, bo przecież jak wracałem z gali, to mi to wszystko mówił i tylko on nie wie, że nie wracałem sam, także są osoby, które to słyszały, no, śmieją się, kurwa. I tyle, no i zresztą nie chcę mi się opowiadać o tym.
To już zostawmy, to już jest za nami.
Bo tam mam jeszcze inne tam fajne historie z nim, ale to już nie, jeszcze poczekam parę dni, skoro czekam już półtora roku, czy tam 2 lata, no 2 lata będzie za chwilę.
No, w marcu będzie 2 lata.
No, to poczekam jeszcze chwilę, zobaczymy.
Mirku, nawiązałeś do tego sędziego Michalaka, ponieważ to właśnie on był arbitrem głównym starcia Jóźwiak kontra Murański. Buńczuczne były zapowiedzi z obu stron, finalnie skończyło się na punkty po trzyrundowym pojedynku. No powiem szczerze, dla mnie osobiście, a zresztą dobra, najpierw pytam o twoje zdanie, jak tobie się widział ten pojedynek, czy byłeś zdziwiony, jak okazało się, że to ręka Jacka Murańskiego powędrowała do góry?
Żeby nie było, że jestem jakimś tutaj, że tak powiem, fachowcem od tych spraw. No, ja po prostu jestem normalnym chłopakiem, kurde. I moim takim zwykłym zdaniem, słuchaj, jeżeli kurwa obijam komuś łeb, kurwa, jest porozbijany, że kurwa wygląda kurwa jak no już nie wiem, tam nie będę porównywał do czego. A tutaj sędzia podnosi rękę <laughs> przegranego. No to kurwa, no dobrze, to ręce opadają. Ja się nie dziwię, że Paweł tam napierdalał, krzyczał. Dobrze, że tylko tak grzecznie, bo ja akurat w tym momencie to jestem jak najbardziej za, bo przecież kurwa, no prawidłowo powinien mu jeszcze łeb rozbić. O, i właśnie to by się zakończyła kariera tego Michalaka, bo w całej Polsce się wszyscy śmieją, kurwa, z tego, co on robi, no. No to jest, i każdy na jego temat tam pewne rzeczy wie, no. A tutaj wreszcie ktoś, kurwa, go ma się zrobił ten. U mnie też.
No wiesz, Paweł złożył protest, myśli, że może być ten werdykt zmieniony, bo naprawdę mało kto, czy w internecie, czy dziennikarze, czy osoby związane z tym światem, nie spotkałem się jeszcze z taką opinią, żeby ktoś wytypował, że to faktycznie Muran wygrał ten pojedynek.
No ale słuchajcie, no tam ja podejrzewam, że mogą nie zmienić tego, bo to wiesz, to będzie kurwa afera, bo słuchaj, tam są zakłady poszły, tam przecież chłopie, tam są różne, tam pieniądze straszne, kurwa, to te firmy, kurwa, które przyjmują, nie wiem, czy to Fortuna, czy jakaś inna tam, <laughs> no ale to tam są straszne pieniądze, to wiesz, tam to, ja nie wiem dokładnie, ja nie wchodzę w to, bo ja staram się unikać tych hazardów i tak dalej, ale moim zdaniem,
No jak unikać, jak u ciebie ostatnio typy można na Instagramie?
a to nie, to jakieś tam, jakieś te, proszę cię, ode mnie, jak u mnie, to no i później padaczka i już nie dotykam do tego, także spokojnie, daj mi spokój.
No u ciebie na relacjach na Instagramie. Okej, czyli szybka, szybka refleksja.
Tak, dokładnie, dokładnie. Ale wracając do właśnie tych
No czyli po prostu poszły pieniądze i to też nie będzie łatwe teraz do odkręcenia, bo przykładowo ktoś wygrał kupon, wybrał pieniądze i co teraz?
no bo, ale to nie, być może, słuchaj, to być może dobrze, no ale taka firma, powiedzmy, to nie wiem, to tak jak mówię, to powiedzmy ta Fortuna, to przecież oni założą sprawę temu sędziemu i zobacz, co tam się będzie działo.
Tak, bo to Fortuna partner.
Wreszcie zakończy karierę, jak nie tak, to tak. Jak nie obity, to zakończy karierę finansowo, bo go rozpierdolą. No i tyle. No nie wiem, jak oni tam liczą, że w korpus to też są ciosy. No dobra, kurde, to ja ci będę spykał w korpus, a ty mnie rozpierdolisz łeb i będę wyglądał, kurwa, głowa jak wiadro. No to kurwa jak, no to...
Jak po spotkaniu z osami.
No, <laughs> mocniej tam, przecież widziałeś, jak on wyglądał. No.
No powiem szczerze, że ja miałem wrażenie, że nawet Jacek Murański był trochę zdziwiony tym werdyktem w momencie ogłaszania tego.
A ja ci mówię, że tam coś poszło, mówię ci...
Czyli lewizna jakaś?
Na milion% i jeszcze to wyjdzie, wypłynie, bo jak się to rozniesie mocniej, to będzie jakieś tam jeszcze zamieszanie z tymi zakładami, zobaczysz.
No bo Paweł szalał naprawdę niesamowicie, ale też absolutnie się mu nie dziwię.
Kto Ale to dziwisz się. No kurwa, no gdzie, jak jesteśmy? Samo przygotowanie się to też jest, przecież Paweł też nie taki mocarz, ale żeby się przygotować, to też musi jakieś ileś wyrzeczeń, ileś tam, to nie, co przez dzisiaj zacząłeś ćwiczyć, a za tydzień ma walkę, nie, to trzeba się z pół roku przynajmniej, wiesz, coś robić, bo żeby wyjść, żeby pokazać coś, a nie, wiesz.
No ale wiesz, teraz jest idealna opcja do trzeciej walki, bo jest 1-1. Tu jakby zmienili dla Jóźwiaka, to wszystko się, wiesz, spina w klamrę.
No to normalne, no tylko mówię ci, że nie wiem, czy odwrócą to, bo to zakłady poszły, no i tutaj i to jest tam będzie albo finansowo w tą stronę, albo finansowo w drugą, to także podejrzewam, że jak zakłady bukmacherskie nie pozwolą sobie, kurwa, na straty, no.
Bardzo urósł po tym zwycięstwie Jacek Murański, nawet
A daj mi spokój z jego rośnięciem, kurwa, tam on urósł, jest kurwa, dalej, kurwa, oszołom i tyle, no.
wyzywał nawet Arka Tańculę, z którym ma rekord 0-2 i zapowiada, że chce wyprowadzić na 3-2.
No to niech sobie, on wyzywa wszystkich, proszę cię. Tam, nie.
Wczoraj na kanale Freakowym jest już podsumowanie gali Prime, tam też Arek odniósł się do tego, co sądzi o słowach Jacka Murańskiego personalnie, tak więc odsyłam was do tego materiału na kanale Freakowym. A jak ty zareagowałeś, jak usłyszałeś, że Arka Tańcule 20 lat młodszego Jacek?
Ale to przecież każdy widzi, no to co ja tutaj będę, ja mówię, no ja nie jestem jakimś tutaj, ale to przecież każdy widzi, no ośmiesza się, a to że stoi i tak dalej, no kurde, no to nie, no on jest poobijany, dostanie normalną bombę, no i on musi leżeć, kurwa, no, a no Paweł może nie ma takiego strzału mocnego i może go nie pocelował w szczękę, tylko walił go po tym niemieckim tym i to wszystko spuchło i tyle, no. A wyjdzie z normalnym chłopakiem, to mu rozpierdoli dziurę i tyle, taki finał jest.
Mirku, miałeś, można powiedzieć, nie po drodze i z Najmanem. Też widzę, że nie lubisz jakoś za bardzo Jacka Murańskiego. Dużo się mówiło o ich walce, ale patrząc, w jakim miejscu jest Muran, który bądź co bądź ma na razie dwie ostatnie walki wygrane, a Najman dwa razy <laughs> przegrał z Adrianem Ciosem, no to
Nie, jeżeli chodzi o progres Murana, to ci powiem szczerze, ja jestem w szoku, no bo przedtem to w ogóle nawet nie potrafił jednego ciosu wyprowadzić, no teraz coś już robi, no.
Ja nie mówię, że tam, że to jest mocarne czy niemocarne, ale coś przynajmniej macha tymi łapkami. No to pod tym kątem tak, a Najman, no to nawet nie chcę się dyskutować. No jeszcze raz powiem. Oficjalnie powiedział, że będzie rewanż. Gdzie ten rewanż jest? No 2 lata kurwa unikać, no to kto ty kurwa jesteś?
A wiesz, Marcin Najman 16 razy kończył karierę, dalej się bije, więc jego słowa
A to nie, to nie chodzi, no to dobra, to może kończyć dla łosia. Dla mnie tak jak powiedział słowo, to jest słowo, słowo droższe od pieniędzy, a tu fifokuje, fifokuje i sraka kurwa jest, no. Nawet się spotkać ze mną nie chce, bo jak wie, że ja jadę, jestem do Warszawy, to jego już nie ma wtedy, no chłopie, no to o czym rozmawiamy? No unika, no.
ci unika cię.
A ja nawet nie będę dzwonił do niego, bo mam głęboko to wiesz co. Tak jak mówię, no nie będę się pchał na afisz, jak nie, tak się mówię, jak nie potrafisz, no.
No ale no wiesz, bo wygrywa z nim dwudziestokilkulatek, który też nie umie zadać ciosu.
Dlatego już mi teraz nie zależy, bo przedtem to teraz to jest śmieszne to, co zrobił. No to specjalnie tam ktoś ładnego mema zrobił. Tato, tato, nie idź po wódkę, zostań w domu, połóż się spać. No to udostępniłem specjalnie, kurwa, bo strasznie mi się to podobało. No to kurwa, dzieciak mu skoczył na plecy i ten, wiesz, frana palił, kurwa, że nie daje rady go zrzucić.
Już coraz to młodszymi się Marcin bije.
Jakby pierdolnął nawet tak do tyłu, to bym go kurwa zgniótł człowieku, no. Kurwa, no. Wierzysz w bajkę, że 50 kilo mniejszy chłop, kurwa, który nie ma pojęcia o tym, żeby mnie kurwa wisiał mi na grzbiecie, kurwa, bym go... Nie, no już brak mi słów w ogóle. To jest, dlatego mówię, już teraz nawet nie biję do tego, bo jeszcze przedtem do Darka mówię, dawaj tego Najmana. Bo ale teraz już widzę, że już obsrany, on woli gdzieś tam wejść siebie idiotę zrobić z jakimiś dzieciakami, o i tyle.
Mirku, a mówiło się o tym, że masz wrócić do tego oktagonu, mówiło się o tej walce z tym Szymonem Komandosem.
No to nie
Finalnie MMA VIP nie odbyło się. Czy są jakieś perspektywy nowe teraz?
no i nie. Coś tam podobnież jest nowego, zobaczymy, no bo będzie głośno, ale nie pozwolono mi tam mówić, no. Ale miałem nawet propozycję właśnie też, żeby tam, czy w tym z, jak on tam, ten, no, Żuromem i tak dalej, no ale...
O, właśnie, dobrze, że przywołałeś, bo kurczę, starzy znajomi z MMA VIP też się bili.
No. Ale Żurom, powiem ci, też progres zrobił, bo no nie oszukujmy się tam, to, że był tam pobity i tak dalej, no nieważne, czy to było...
Ale obrona to obrona, to też trzeba...
No ale no nie o tym mówię.
On nie stał w miejscu i zamknął oczy, nie?
No, ale to o tym mówię, no właśnie, nie ma takiego wsteka nie robił, tylko tam już sobie tam odpoczynał, czyli jakieś, że tak powiem, te jego tam treningi dały, bo to nie jest takie proste, o, wyszedł i wiesz, no ale ładnie się, wiesz, no się ładnie blokował, także, a no Chic, no to wystrzelał się i podejrzewam, że jak już się wystrzelał, no to się wziął, no bo co, no ładniej by wyglądało, że mam kontuzję, niż kurwa, nie, niż by zobaczyli, że nie mam siły, kurwa, no bo tak, wystrzelał się na 100%.
No tak, tak, no ale też myślę, że inny Chic był na MMA VIP, a inny Chic był teraz, no. O, złapałeś się za nos akurat.
Może paliwa może paliwa.
A nie, to nie ma sugestii, ale paliwa pewnie za mało, no, jądrowego, no tyle, no.
Chyba tak.
No tak.
No ale niespodziewanie fajnie się Żurom zaprezentował. Widać, że progres od tej pierwszej walki poczyniony, no ale też trzeba powiedzieć, że ta pierwsza walka, no myślę, że tam były wspomagacze, jeśli chodzi o Tomka.
Bardzo duży, bardzo duży. No tam okrutnie, no kurde, wszyscy się wspomagają, bo podejrzewam, że wiesz, że dlatego nie ma żadnych tam antydopingowych historii, bo dopiero by była kurwa tablica Mendelejewa tam, no ale dobra, no nieważne, ja tam mogę w każdej chwili, bo śmieję się, bo wszyscy napierdają o to, ja to sam wrzucałem kurwa te badania, bo przecież to takie te, ale dobra, w każdym razie wracając do Andrzeja, no nie, no kurde, no w sumie to jeszcze.
Bo was łączyli kiedyś. Początkowo przed Najmanem miało być Mirek Żurom.
Tak, miało tak być, znaczy tak, no bo tutaj tam propozycja padła, ale w stójce. No i mnie pasuje też i w stójce, bo Andrzej mówi, a w MMA tu, ale mówię, bo to jest trochę inaczej, bo ja napisałem, mówię, ze mną tak łatwo by nie poszło, jak z tym. Ale w stójce, no to wiesz, no to wiadomo, że też do stójki trzeba się przygotować troszeczkę. No ja kopnięcie mam, no nie oszukuję, że jak pocelowany ktoś jest, to musi leżeć, no nawet kurwa tymi cepami, kurwa, co to za ten...
No, Najman też poczuł siłę ciosu, prawda? Przecież szybko wylądował na plecach.
No ale to przecież no, widzisz, no ale to przecież teraz już i tak oficjalnie mówię, ja walczyłem z nim jedną ręką, przecież ja nie miałem prawej ręki, bo miałem tryceps zerwany, kurwa, no to przecież każdy wie o tym, że 20 lutego zerwany tryceps ten z tyłu i ja nic 3 kilo do góry nie mogłem podnieść. Jedną ręką, tylko wtedy nie chciałem tego mówić, bo mówię, bo będą się wyśmiewać, w to względzie, gdzie wchodzisz, kurwa, no to ja pokazałem mu jedną ręką, no kurwa, jak on wygląda, z dwoma to go rozpierdolę, jak kurwa, a. Na pewno nie wskoczę mu na grzbiet i nie będzie jeździł ze mną, kurwa.
Nie od...
Chyba że będę mu, wiesz.
No ale uważaj, żeby cię w tył głowy nie bił, nie? Bo on lubi ostatnio.
A ja to jak to jego tył głowy, to on się nadaje do pchania karuzeli, te tył głowy. Fakt, że wiesz, tym cepami tam jakby wtedy sięgnął, to mi tam zachwiało, ale, no ale kurwa prawidłowo powinien wywrotkę złapać, bo przecież ja jego lekkość dzielę i on musi leżeć, kurwa, no.
Mirku, jakie plany na ten najbliższy rok? Coś się będzie działo, czy na razie na spokojnie?
Na pewno tak, na pewno coś się będzie działo, bo tak sobie i tak już mnie wkręcili, kurwa, to zacząłem trochę tam... Och, jadą nasi. Jesteś widocznie, jesteś bezpieczny.
To słowo, zdanie, które zapamiętałem od ciebie.
<laughs> W każdym razie coś tam będzie na pewno. No jak nie tu, to tu, no. Tylko tak jak mówię, no bo ty mówisz, że mnie nie widzi. No bo po coś nawet nie pokazuję pewnych tych, bo tam...
A niech zatęsknią, prawda?
Ale nie pokazuję pewnych tam tych różnych takich tam, co się tam robi. W każdym razie na pewno...
Ale grzeczny jesteś, grzeczny.
W sensie?
No bo mówisz, że nie pokazujesz, co tam się robi.
Ale no tak, no wiesz, zawsze wrzucałem to z treningów, to z tego, a teraz po co?
Okej.
No niech tam myślą, że jest wszystko, wiesz.
Dobra, Mirku, w takim razie
Waga jest dobra, waga jest 118 kilo.
nabity.
Nabity jak, no nie będę mówił, jak chciałem powiedzieć, jak Homastaw, jak PKS do Lichenia.
Ale zdrowy.
Dobrze, Mirku, w takim razie zdrowia przede wszystkim, żeby się wiodło. Dziękuję ci za rozmowę i widzisz, dzieje się w tych freak fightach, nie sposób odpocząć.
No ale wiesz, wrócę jeszcze do tych właśnie tam, no nie wiem, nieważne jaka tam ta federacja, bo tam jeden z dżentelmenów, drugi mówi, że tylko 80% frajerów kupuje, kurwa, pay-per-view. No przecież, kurwa, powinni takich Natanów, nie Natanów wypierdolić w ogóle z tej federacji, bo to albo nie wiem, ja bym już nie chciał kupić na clout, kurwa, tej <laughs> no, pay-per-view, bo jak 80% frajerów kupuje, kurwa, to a się później okaże, kurwa, że co, że mnie zaleciałem też do tego, no to, ale wiesz, ale nie wolno pozwalać takim, kurwa, łotrom, prują się jak stare dziwki, rozumiesz, a nawet nie mają pojęcia, o co tu chodzi, no.
A z Cloutem jest... Czyli też nie lubisz Natana Marconia?
A ja nie, w ogóle nie tylko jego, znaczy mi chodzi, ten to ewidentnie powiedział, kurwa, w wywiadzie, że śmieje się, że 80% frajerów wykupuje, on ma z tego hajs. No kurwa, no to powodzenia, no to ja jak my byłem w tej...
Wiesz, szalony freak fightowy biznes, Mirku.
Ale no ja, dobra, no ale to jest jakaś granica do kurwy nędzy, no nie może tak być, żeby byle Fiutosław Pospolity się, wiesz, byśmy chujki sobie robili z tych, co kupują, no. No to nie wiem, jak ktoś ma takie tak miło, no to ja na pewno już nie kupię <laughs> takiego biletu, znaczy takiego pay-per-view, no nie ma takiej opcji, no. Chyba że se nogę, kurwa, złamie, no to może, kurwa.
Z nudów. Mirku, wszystkiego dobrego w nowym roku, żyj zdrowo, dzięki.
Pozdrawiam wszystkich sportowych zakapiorów, wszystkiego dobrego.
Best Fuel, twój klucz do szybszej regeneracji.